Jestem w Oleśnicy przy parkingu kolejowym przed <clears throat> dworcem PKP
Za 400 metrów skręć w lewo.
i będę już wyjeżdżał z Oleśnicy, a nawigacja będzie mnie prowadziła na wylodówkę z tego miasta w kierunku Milicza. Tutaj bardzo fajne skrzyżowanie z łamanym pierwszeństwem. Jak słyszeliśmy, będę skręcał w lewo,
Skręć w lewo.
czyli będę jechał jako ostatni. Będę przepuszczał tych z przeciwka, tych z lewej, bo oni są na pierwszeństwie,
Za 200 metrów na rondzie pierwszy zjazd.
oraz tych z prawej, bo oni są po prawej stronie po prostu. Proszę bardzo. Tylko że tu jest akurat przejście dla pieszych, więc powinno się rower przeprowadzić. Znowu troszkę przez centrum powinniśmy jechać. Teraz jestem na ulicy Mikołaja Reja,
Za 200 metrów skręć w lewo.
czyli chyba na skrzyżowaniu z sygnalizacją.
Skręć w lewo.
Ogólna sygnalizacja. No i zwróćcie uwagę, ja tutaj będę jechał w lewo, będę oczywiście ustępował jadącym z przeciwka. I tak samo byłoby w sytuacji, gdyby była wyłączona oczywiście sygnalizacja świetlna.
Długo to światło działa. Natomiast sytuacja by się nieco zmieniła. Nie wiem, jaki sygnalizator mamy na tej drodze z lewej strony. Natomiast zwróćcie uwagę, że mamy jeszcze drogę od strony prawej. I tutaj na tej lewej stronie, na ulicy Wały Jagiellońskie, już mamy inną sytuację, bo w przypadku wyłączonej sygnalizacji świetlnej w lewo jedziemy z zachowaniem pierwszeństwa. Natomiast w sytuacji, kiedy sygnalizacja jest włączona, w lewo jedziemy ustępując pojazdom z przeciwka. Fajnie, taki łuk drogi.
Za 300 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Pierwszy zjazd, drugi zjazd.
Za 300 metrów. Skręć w prawo.
Tutaj po prawej stronie mamy tutejszy WORD.
A ja skręcam w prawo w ulicę,
Skręć w prawo.
ciutkę dalej, w ulicę Nowowiejską. Oczywiście tutaj upewniam się, że nie jedzie rowerzysta, bo gdyby na wprost
Za 500 metrów skręć w prawo.
gdyby ciągiem Wrocławskiej jechał rowerzysta, to oczywiście musiałbym mu ustąpić. Dobra, na rondzie mam zawrócić. Nie tędy pojechałem, co trzeba.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Powinienem tutaj przez skrzyżowanie po prostu przejechać prosto. I zasugerowałem się chyba tym autobusem.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Może to już nawigacja mi podawała i
Skręć w prawo. Za 500 metrów skręć w prawo.
ależ wyrzuciło tego kogoś. Pewnie w lewo tutaj, tak jest.
Skręć w prawo.
No a tutaj dotarłem do drogi, którą gdy jechałem do Oleśnicy, to zjazd z S8 jest tutaj oznaczony dalej objazdem. Czyli ten zjazd na Oleśnicę tutaj z S8 jest wykreślony. To mnie w pewien sposób zmyliło, bo nawigacja cały czas prowadziła mnie tu. Chciała, żebym ja tutaj zjechał. Jak się okazuje, nawigacja dobrze mnie poprowadziła, bo okazuje się, że to właśnie na tą drogę wyjechałem i bez problemu do Oleśnicy w tym właśnie miejscu bym dotarł. A tak nadłożyłem troszkę kilometrów, a z drugiej strony troszkę sobie tą Oleśnicę objechałem, a tak, żebym poczuł się jak w domu, to właśnie wjechałem do Dąbrowy.